Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Krzak99 i witam w filmie historycznym, w którym mam zamiar pokazać Wam wszystkie KW projekty, głównie takie, które wizualnie się różniły, no bo na przykład tam, nie wiem, jakiś tam, wiadomo, typu zmieniono, znaczy to jeszcze akurat większa zmiana, że zmieniono na przykład skrzynię biegów czy coś w tym stylu, ale no głównie chodzi o to, co się zmieniało wizualnie w poszczególnych modelach i jakie można ewentualnie odróżnić. Więc zaczynamy od KW-1. Tutaj mam foldery. Zajęło, no, trochę to zajęło uzbieranie. Więc zaczynamy od KWU. Folder KW-1 1939 jest pusty, ponieważ tam się trochę namieszało. Zaczynamy więc. Tutaj mamy zdjęcie KWU, czyli pierwszego prototypu KW. On był uzbrojony w armatę 76 mm, armatę 45 mm oraz z tyłu wieży był karabin maszynowy. Tutaj w kadłubie nie było ani otworu, ani jarzma, tym bardziej na karabin maszynowy. Tutaj mamy zdjęcie od boku. Miał taką trochę zaokrągloną wieżę, ale nie znam jej parametrów. Widzimy tutaj karabin maszynowy. I ten pojazd został wysłany na front zimowy w 1939 roku. Lecz przed wyruszeniem na front zdemontowano mu tą drugą armatę 45 mm. No tak, armatę 45 mm i zastąpiono ją karabinem maszynowym. Tu mamy prototyp KW-2, a raczej KW-2, KW z dużą wieżą. Ponieważ nagle na początku 1940 roku, albo pod koniec 1939, już teraz dokładnie nie pamiętam, dowództwo radzieckie odkryło, że potrzebują czołg do niszczenia bunkrów, ponieważ armata 76 mm nie daje rady i przy okazji niszczenia wszystkiego, co tam na polu walki się znajdzie, jakieś czołgi, artyleria i tak dalej. Więc postanowiono zamontować armatę od kalibru 152 mm wzwyż na podwoziu KW. I początkowo to był nazywany, rozróżniany nie KW-1, KW-2, tylko KW z małą wieżą, czyli KW-1 i KW z dużą wieżą, czyli KW-2. Tutaj mamy zdjęcie, nie wiem, nie pamiętam, którego prototypu powstał. Ogólnie pierwsza wieża, ta KW-2, wylądowała na podwoziu KW-0, czyli zdemontowano tą wieżę małą i zamontowano tą dużą.
Tutaj mamy późniejszy kadłub, to jest być może prototyp chyba U3. To był U0, później był U1, U2, U3, którym jest ten. I tutaj, jak już widzimy, jest otwór i to był otwór na właśnie, żeby kierowca mógł odpowiadać ogniem z karabinu maszynowego. Było zamontowane tutaj również taka klapka, która podczas testów strzelania odpadła i na początku nie wiedziano, jak będzie się zachowywała cała ta konstrukcja i co będzie działo się w wieży, więc strzelania odbywały się bez załogi wewnątrz. Tutaj mamy tył. Tu była jeszcze ta stara wieża, znaczy to jest wieża tego starego typu z skośną płytą przednią oraz ile tu było kątów? Chyba 7, siedmiokątne. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, tak. Siedmiokątną wieżę. Tutaj to było tylko otwór do wsadzania armaty i był demontowany tylko w warunkach serwisowych w warsztatach. Tutaj mamy prototyp U7, który miał wysokie błotniki, które były na wysokości dachu kadłuba. Mamy tutaj, jak już widać, też właśnie ten otwór. Tego otworu tego nie było w kadłubie prototypu U0. Mamy też okrągłą wieżę i prototypy powstały od U0 do U18. Jest ich ponoć historia w internecie, gdzieś znalazłem stronę, nie mogłem jej później już znaleźć. Tą informację w końcu znalazłem na Tank Archives, że powstało 18 prototypów, ponieważ nie mogłem znaleźć, zgubiłem tam tą stronę. Wiedziałem, że coś będzie więcej, a nie, że kończyły się na U7. Tu mamy model, że tak powiem, KW-1 model 1939, albo też można określić to wczesny. Mamy już skośną wieżę bez tego zaokrąglenia, armatę E11 76 mm oraz otwór na karabin maszynowy. I tutaj widzimy Niemca stojącego przy wraku. Tutaj są schematy. Tutaj mamy ten prototyp. Tu mamy KW-1. Tutaj mamy KW-1. Tu nie wiem właśnie z tą wieżą, czy ona była tylko w egzemplarzach prototypowych, czy w tych pierwszej tam późniejszej serii już była montowana skośna, bez zaokrąglenia wieża. Tu mamy kadłub, co ciekawe, późniejszy, ponieważ jest tutaj jarzmo karabinu maszynowego, ale wieżę mamy z armatą E11 kanciastą. Mamy też zdjęcie z początku wojny 1941, w sensie wojny ojczyźnianej. Mamy tutaj KW-1 z wczesną wieżą, armatą E11 i jarzmem karabinu maszynowego.
I tutaj zdjęcie już z wieżą też KW-1, kadłubem bez jarzma kulistego na karabin, ale wieżą już kanciastą. Dalej przechodzimy. KW-1 1940. W 1940 roku stwierdzono, że wymieniamy armatę L11 na L32, która miała, co ciekawe, te same parametry balistyczne, różniła się tym, że oporopowrotnik miał siłownik na dole, a nie na górze, jak w armacie L1, jak to widać w armacie L11, że armata jest w dolnej części maski jarzma armaty. W tym egzemplarzu tutaj widzimy, już jest jarzmo kulowe w kadłubie oraz mamy dołożone płyty pancerne po bokach oraz na dolnej płycie i na przedniej płycie pewnie, o ile dobrze pamiętam, też. A ten egzemplarz został wyłowiony z jakiegoś jeziora, rzeki, coś w tym stylu gdzieś w Rosji. Tutaj mamy zdjęcie kolejne tego modelu. Dolna płyta jest dopancerzona, boki też, przód, czy pod gąsienicami pomiędzy kołami jezdnymi a kołami, rolkami. Tutaj nie wiem, czy jest dopancerzenie. Ale odnośnie KWE 1E, za chwilę przejdziemy. Tu mamy kolejny model 1940, bez dopancerzeń. Tu mamy jego rzuty. Tu mamy ten egzemplarz, który był na pierwszym zdjęciu, wyłowiony. Nie wiem, czy to jest rzeka. Pewnie jak ktoś poszuka, to sobie znajdzie, gdzie on był wyłowiony. A tu jest ten sam model, bo ma ten sam numer taktyczny. Przejdę tu. 061, czyli 61 i tutaj też mam, że 61. Tylko inne zdjęcie. Tutaj widać płyty pancerne i tą wieżę. Przechodzimy dalej. KW-1E. W 1941 roku odkryto, no właśnie, że 88 jest w stanie te czołgi przebijać jako jedyna do dotychczasowych armat przeciwpancernych, a raczej używanych jako przeciwpancerne, więc postanowiono dołożyć płyty o grubości 35 mm. Ta dolna płyta chyba miała tylko 25 mm te dołożenie, ale tego nie pamiętam, to można sobie sprawdzić w War Thunderze na schemacie KW-1 E i KW-1 chyba tego Panzer Kampfwagen 750 i chyba 4. Dobrze, więc tutaj właśnie to polegało na tym, że z około 150 egzemplarzy zostało wysłanych z powrotem do fabryk, gdzie dołożono im te płyty pancerne na wieży, na kadłubie boku, poniżej błotników, powyżej błotników oraz tutaj z przodu wieży.
i na przodzie kadłuba. Na przedniej płycie z wizjerem oraz jarzmem. I tutaj nie mamy na płycie, dolnej płycie, ale tutaj też był dokładany pancerz. Tutaj inne zdjęcie takiego właśnie czołgu. Dalej, model 1941 i tutaj zaczynają się kombinacje. Model 1941 możemy odróżnić po tym, przede wszystkim po armacie ZIS-5 lub F-34. Nie pamiętam też, jaka tam była różnica, ale parametry miały podobne. Były nadal doukładane płyty pancerne przednia i dolna. Zrezygnowano z tych bocznych, jedynie tutaj, gdzie jest łożyska pod wieżę, jest dołożona taka płytka pancerna. Ciekawostka, w World of Tanks w przypadku Panzerkampfwagen, nie Panzerkampfwagen, ta płytka jest również w KW-1 SA w World of Tanks i ona nie jest uwzględniona jako pancerz, przynajmniej na dzień dzisiejszy. No i do meritum. Co jeszcze odróżnia ten model wizualnie? Wieża została uproszczona, że dawniej, jak widzimy na tym zdjęciu, to też jest model 1941, ponieważ mamy armaty ZIS-5 lub F-34, ale płyta bok wieży zaczyna się takie wcięcie na dolnej części. Ono zaczyna się, że tak powiem, po zakończeniu tej szpary wizjera. A tutaj na zdjęciu widzimy, że w tym modelu, żeby uprościć produkcję, nie robiono tego już zaokrąglenia tutaj, tylko walono po prostu, ciągnięto bok do końca wieży tutaj, do końca wieży, w sensie do końca wieży na średnicy mocowania z kadłubem. Ale również, tutaj mamy kolejne zdjęcie, ale również, co ciekawe, tutaj mamy te płyty pancerne, tu jedna odpadła, wyglądają jakiś Niemiec. Dalej, co ciekawe, tutaj nie wiem, czy nie walnąłem gafy, ale to w innych próbach nagrania też było, o tomu wspominałem, więc już nie doinformowałem się w tej kwestii, coś tam doczytywałem jak coś. Tutaj mamy raczej model 1941, nie 1942, ponieważ wieża odlewana, która została też powstała w 1941 roku, różniła się z wieżą odlewaną w 1942 roku grubością oraz takimi szczegółami jak przez to, że była grubsza, ta później w modelu 1942 wystawała za obrys kadłuba. Ta tutaj, o ile dobrze widzę, nie wystaje, tylko może minimalnie na tę dodatkową płytę pancerną. Oraz różni się mocowaniem jarzma karabinu maszynowego tylnego, tam jego osłoną, tam wystawaniem, coś w tym stylu. Do tego przejdziemy później. A główną różnicą taką też no właśnie trochę wizualną było to, że ta wieża w modelu 1941 miała grubość 90 mm, a w modelu 1942 ta wieża miała, ten odlew miał 110 mm grubości i ona jest w World of Tanks jako topowa wieża KW-1. Dalej. Czy tu wszystkie zdjęcia były, ponieważ mogły... Tego zdjęcia mogło... Tak, tego zdjęcia nie było. Niektóre coś źle przekopiowałem jako pobrany plik. Dalej przechodzimy. Model 1942. Tak jak już mówiłem, model 1942 został tam uproszczony. Kadłub w ostatniej serii produkcyjnej, tam chyba to było pod koniec 1942 roku, gdzie tył kadłuba, gdzie wcześniej było to takie zaokrąglenie. O właśnie tutaj zwróciłem to zdjęcie. Potrzebuję zdjęcia jeszcze szybko. 1940. W modelu 1942, jak tutaj mamy to takie zaokrąglenie, zostało to zastąpione po prostu takim ścięciem dla uproszczenia produkcji. Więc wracając do modelu 1942. Tak jak mówiłem, wieża jest odlewana. Tutaj widzimy, jest taka grubsza. Co jeszcze charakteryzowało ten model? No, poza jeszcze oczywiście większą masą. Mamy tutaj dopancerzoną dolną płytę, przednią płytę, górną płytę. Został montowany również, tutaj nie ma, ale był montowany w tych modelach również ten uchwyt na karabin maszynowy DT. Dalej, tutaj mam zdjęcie z internetu modelu, żeby wam właśnie pokazać. Ta wieża tak tutaj wystawała nad ten obrys kadłuba. Tutaj są zdjęcia ze strony z forum War Thunder, do której albo została zarchiwizowana, jakoś ustawiona jako prywatne, że nie idzie wejść z przeglądarki do niej, albo trzeba się zalogować, albo jej w ogóle już nie ma i co mnie dziwi, mimo tego, że mam tam link do tej strony, tam coś właściwie jest napisane takiego, że albo jest niedostępna, albo już została usunięta, czy coś w tym stylu. Model 1941. Jak widzimy tutaj ta wieża nie wystaje poza to dopancerzenie, a w modelu 1942 wystaje poza to dopancerzenie. W modelu 1941 mamy taki wystający karabin maszynowy i to mocowanie do tego jarzma. W modelu 1942 mamy takie bardziej wklęsłe i ta wieża, ten odlew wieży ma taki kółko, że tak powiem, jak tutaj widzimy. I jest to tak cofnięte to mocowanie, jest ono osłonięte.
Co jeszcze tutaj takiego? O, i tutaj mamy właśnie ten model na modelu 1941. No to już tam było też wcześniej montowane te karabiny maszynowe, ale nie często. Te do obrony przeciwlotniczej przed samolotami. To właśnie nie wiem, czemu to zdjęcie tutaj jest. Nie wiem, czy tylko dla porównania, no ale wrzuciłem. No cóż, przechodzimy dalej. KW-1, teraz przechodzimy do prototypów. Znalazłem projekt, zdjęcie projektu właśnie też na stronie z forum War Thundera. To jest szkic projektu zamontowania armaty 57 mm w kadłubie. Na stronie Wargamingu, Wargaming Wiki, gdzie jest artykuł o KW-1, jest napisane, że armata obiekt chyba 413 lub 403, 57 mm, nie była zaprojektowana do, nie była planowana do tego egzemplarzu, do KW-1, tylko do KW-1S. Nie wiem, nie znalazłem informacji na ten temat, ale jak widzimy, armata 57 mm jak któregoś modelu była zaprojektowana do, właśnie tu jest specjalnie w wieży, jak to będzie rozmieszczone, do czołgu KW-1, żeby poprawić parametry penetracji. I jeszcze nie wiem, czy wspomniałem, armata F-32 oraz F-11, E11 oraz F-32 posiadała te same parametry balistyczne. Czyli tą samą penetrację. Balistyczne pewnie też, tak przypuszczam w takim razie. Którego w folderu jeszcze nie było. KW-1 z różnymi armatami. I tutaj chodzi mi o to, że to są zdjęcia z artykułu na Tank Archives, w którym jest tam jest nazwa armata ZIS-5, armata trzy nazwy, jedna nazwa, czy coś w tym stylu, odnośnie armaty ZIS-5. I tutaj mamy armatę pod nazwą ZIS-22. Jedna armata, trzy nazwy chyba, coś takiego. Tutaj mamy zdjęcia z testów armaty ZIS-5. Tutaj mamy tą armatę pod nazwą F-22. Co ciekawe, mamy stary kadłub, nie ma jarzma. Takie nietypowe na KW-1 jarzmo armaty. No i armata 76 mm. To jest zdjęcie tego samego wozu i tu jest pod nazwą ten plik pobrałem jako armata ZIS-5, a tu jest jako F-22. I tu dalej mamy chyba ten sam egzemplarz prototypowy, również z armatą, jak jest napisane, ZIS-5. Co ciekawe, do KW-1 były planowane, żeby wzmocnić jego siłę ognia, albo dwie, co najmniej, albo trzy armaty 85 mm. Nie znalazłem dokładnie informacji o armacie F-30, która jest w World of Tanks zamontowana jako w topowej konfiguracji.
Jedyne, co znalazłem, to że to mógł być jako właśnie egzemplarz KW-11, o którym za dużo informacji no właśnie nie znalazłem i tam nie ma w internecie, nawet na rosyjskich stronach chyba informacji. Ale znalazłem informację o takich armatach jak ZIK-1, czyli projekt pierwszy, to był jakiś skrót, nie pamiętam jaki, armaty 85 mm. I jest to wieża, chociaż teraz nie pamiętam, czy ta armata była pierwsza, czy ZIS-25 była pierwsza. Ale wydaje mi się, że mogło być ZIS-25, ponieważ ta armata, ten schemat prezentuje moim zdaniem wieżę model 1000, wieżę spawaną, nie odlewaną. O, tak się odróżniało, spawana, odlewana. Więc armata 85 mm ZIS-25, czyli projekt zamontowania armaty 85 mm w wieży KW-1. Nie jestem pewien, czy to jest wieża spawana, wydaje mi się, że jest spawana, nie odlewana. To tutaj miałem powiedzieć. Projekt został zaniechany, nie pamiętam teraz, czy ZIS-25, czy 8, czy ZIK-1, ale ogólnie szybkostrzelność by spadła do 2 strzałów na minutę ze względu na rozmiary pocisków do tej armaty. Tutaj mamy projekt armaty ZIK-1 i to jest już, jak widać, wieża odlewana po projekcie i w tym przypadku, żeby nie skłamać, dobra, to ja żeby nie skłamać, nie będę mówił. Może zrobię o tym osobny film. Dalej. Inne KW-1. W pliku inne KW-1 mamy projekt zamontowania miotaczy ognia na błotnikach do KW-1, który te miotacze ognia były testowane na kadłubie T-34. Tutaj mamy zdjęcie tego prototypu. Wczesna wieża T-34. I mamy tutaj te miotacze ognia na boku kadłuba. Tutaj jest projekt zamontowania moździerzy na wieży KW-1. I na końcu zdjęcie, co ciekawe, propozycja dla Gaijin. To są oczywiście ładunki z zasłoną dymną z tyłu błotników KW-1. Więc kończymy temat KW-1.